Bardzo często dzielę się ostatnio z Tobą moimi refleksjami i tematami takimi, które wypływają mi w mojej własnej pracy. Bardzo często jest to wręcz moja praca nad moją własną firmą. I dzisiaj przychodzę z kolejnym takim tematem. Prowadzę moją firmę już dziesięć lat i mam takie poczucie, że właśnie stoję na progu kolejnej dosyć dużej zmiany w tym, co robię i jak będę robić. I kiedy dzisiaj się nad tym zastanawiałam, to uświadomiłam sobie, że w zasadzie całe te dziesięć lat prowadzenia mojej własnej firmy to jest historia nieustających zmian. Pamiętam, kiedy na początku pracowałam trochę jak taka kobieta pracująca, która żadnej pracy się nie boi i łapałam się wszystkiego, żeby tylko, żeby tylko znaleźć klienta, żeby tylko mieć co robić. Pamiętam taki okres, kiedy zajmowałam się pisaniem biznesplanów. Pamiętam taki okres, gdzie jakoś tak naturalnie ewoluowało to wszystko w kierunku zajmowania się dotacjami, pozyskiwaniem dotacji, rozliczaniem dotacji. Później był taki moment, kiedy z tego wszystkiego wykluło się biuro rachunkowe. I wiesz, każdy ten, każda ta zmiana była, była zdobywaniem jakiegoś nowego terenu. Bardzo często też było tak, że z różnych powodów jakiś kierunek, w którym szłam, nagle się kończył. Taką bardzo dużą zmianą było już ponad półtora roku temu, kiedy zdecydowałam, że nie chcę prowadzić biura rachunkowego. Wydawałoby się, że to jest taka kura znosząca złote jaja, przysłowiowa, że to jest coś, co zawsze daje dochód, zawsze na to jest popyt, a jednak poczułam, że nie, że to nie ten kierunek. I to było trudne, to była trudna decyzja i, i kiedy o tym dzisiaj myślę, każda z tych zmian była bardzo trudną zmianą, ale no właśnie, ale życie się toczy i ja znowu stoję przed jakąś kolejną zmianą. Myślę, że też ta, ta, ta okrągła rocznica istnienia mojej firmy jakoś, jak, w jakiś sposób też tak skłania do takich, wiesz, do takich podsumowań, do patrzenia wstecz, do zatrzymania się i spojrzenia, jak to było. Ale nie po to tu dzisiaj przychodzę. Dzisiaj przychodzę tutaj i chcę Ci e, trochę może zainspirować Cię do tego, żeby stanąć, zatrzymać się i zastanowić się, jak to jest u Ciebie. Jak to jest u Ciebie, w Twojej firmie? Czy to jest tak, że działasz w ten sam sposób od dziesięciu lat i chcesz, żeby przez kolejne dziesięć było tak samo? Czy to jest tak, że działasz od roku w ten sam sposób i złościsz się, że rzeczywistość wymusza na tobie jakieś zmiany?
Pomyśl sobie z tej strony, że jeżeli prowadzisz firmę jednoosobową, taką jednoosobową działalność gospodarczą, tak jak ja, możesz pracować z ludźmi, możesz pracować z jakimś zespołem większym, mniejszym, możesz w którymś momencie stwierdzić, że już nie chcesz pracować z ludźmi, że chcesz z powrotem pracować sama. To oczywiście wymaga ogromnej reorganizacji. To czasem wymaga kompletnej zmiany kierunku. W moim przypadku tak było. Ja miałam zespół mniejszy, miałam zespół większy, później zrezygnowałam z tego. I pomyśl sobie o tym w ten sposób. Ty jako, jako właściciel tej firmy, jako człowiek, jako główny szef tej firmy i ktoś, kto nadaje ton swojej firmie, ty się zmieniasz. Ty się uczysz wciąż nowych rzeczy, ty się rozwijasz. Więc nie ma możliwości, żeby twoja firma się nie zmieniała. Nie ma możliwości, żeby twój biznes się nie zmieniał. A teraz weźmy inną sytuację. Weźmy taką sytuację, bo nie wiem, jak jest w twoim przypadku, że masz większą firmę, że masz, zatrudniasz kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu pracowników. Przecież wtedy też się wszystko ciągle zmienia. Zmieniają się, zmienia się rynek, zmieniają się klienci, zmienia się twój zespół, zmieniają się pracownicy, zmienia się otoczenie prawne. Wszystko się zmienia, wszystko jest w nieustannym ruchu. I wiesz, złoszczenie się, że tak jest i próba utrzymania tego samego status quo przez dziesięć lat, no jest po prostu trochę jak taka walka ze strachami w piaskownicy. To nie ma szansy się udać. Po prostu w życiu ciągle coś się zmienia. I ja widuję czasem takich przedsiębiorców, którzy prowadzą biznes w tym samym miejscu, w którym prowadził ten biznes ich ojciec i najchętniej prowadziliby go dokładnie tymi samymi metodami i w taki sam sposób. I złoszczą się, że rynek się zmienia, złoszczą się, że już tak nie idzie, jak szło kiedyś, bo cały czas jesteśmy w nowej rzeczywistości. Właściwie to jest to, co chcę Ci dzisiaj powiedzieć. I tak dać pod rozwagę, dać do pomyślenia, że w zasadzie, kiedy tak dobrze się temu przypatrzysz, to jedyny sposób na rozwój czegokolwiek, ciebie, twojej firmy, czy, czy, czy jakiejkolwiek organizacji, czy twojego życia, to jest zmiana, to jest ciągła zmiana. I nie mówię tu o jakichś bardzo chaotycznych zmianach, o takim zmienianiu dla zmieniania, ale trzeba się z tym pogodzić, że zmiana bardziej gwałtowna albo mniej gwałtowna, większa albo mniejsza następuje co jakiś czas. Po prostu się z tym pogodzić i może wreszcie zacząć witać te zmiany jak takich dobrych przyjaciół, jak taki, takie jaskółki na wiosnę, jak takie zwiastuny tego, że o, znowu się zaczyna jakiś nowy rozdział w moim życiu, znowu się zaczyna <clears throat> jakiś nowy rozdział w życiu mojej firmy. Pomyśl o tym z tej strony. To jest coś, co mnie dzisiaj olśniło, dlatego postanowiłam tak y, szybko wskoczyć tutaj i opowiedzieć o tym.
Jeżeli chodzi o moją firmę, o to, co ja robię, to pewnie już widzisz, że ostatnio częściej dzielę się różnymi moimi refleksjami tutaj z Tobą. Będę to robić nadal. Nie planuję zupełnie zmieniać profilu działalności i tak czuję, że nadal będę, yy, będzie możliwość skorzystania z tego, co lubię robić najbardziej, czyli z tych naszych konsultacji jeden na jeden. Ja w-, to, to jest tak, że ja wiem, że klien-, moi klienci bardzo korzystają przy takich konsultacjach, ale też muszę się przyznać, że takie konsultacje, właśnie takie jeden na jeden, szybkie rozwiązanie problemu, one też sprawiają ogromną satysfakcję mnie samej. Ja naprawdę mm, jestem zadowolona, kiedy wychodzimy oboje z podniesioną energią i czujemy, że tak, znaleźliśmy rozwiązanie na Twój problem. I tutaj muszę uprzedzić, że bardzo często rozwiązanie, które wypracowujemy w czasie takiej konsultacji, to nie jest taka odpowiedź, jakiej się spodziewałaś czy spodziewałeś, kiedy do mnie przychodziłeś. Że bardzo często dzięki temu, że patrzę z boku, że patrzę, ja rzeczywiście staram się patrzeć na Twój problem bardzo szeroko w kontekście Twojej firmy, tego, co chcesz osiągnąć, ale też w perspektywie kilku najbliższych lat i tego, jak Ci ta decyzja będzie służyła w przyszłości, a nie tylko krótkiego tu i teraz, to bardzo często te wnioski, do których dochodzimy wspólnie, one rzeczywiście są takie zupełnie inne niż, niż, niż punkt startu, od którego zaczynaliśmy. Uwielbiam te konsultacje, dlatego z tego nie zamierzam rezygnować. Jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej, to po prostu do mnie napisz i przekażę Ci wszystkie informacje. Zastanawiam się nad tym, myślę, że tak, myślę, że to wszystko, co chcę Ci dzisiaj powiedzieć. Nie bój się zmiany. Tak naprawdę tym, co napędza Twoją firmę, tym, co napędza Twoje życie, tym, co napędza rozwój, jest zmiana. Po prostu pomyśl o tym, że całe to nasze życie jest jak taka rzeka, która na początku jest takim górskim, na początku jest w ogóle takim malutkim strumyczkiem, który gdzieś tam wy, wypływa spod skały czy z mchu, a później jest takim wartkim górskim potokiem, później się zmienia w bardziej spokojną rzekę, a później płynie już jako taka szeroka, wielka, dostojna rzeka. I tak jest ze wszystkim. Ciągle się zmieniamy, nic nigdy nie jest takie samo, jak było pół roku temu, jak rok temu. Także nie warto bać się zmian. Spójrz na swoje życie, zobacz, ile tych zmian już się dokonało i zastanów się, jaka zmiana czeka Twoją firmę w tym roku, co będziesz robić inaczej i może zastanów się, jakiej zmiany Ty sam albo Ty sama chcesz, w, jak, w kierunku jakiej zmiany będziesz dążyć. Dziękuję Ci bardzo, wszystkiego dobrego i do zobaczenia.